Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie, World of Warships. Dzisiaj sobie weźmiemy Lenina, ale on już chyba był dostępny normalnie w sprzedaży, więc, więc raczej jest już to nie work in progress, a progress. Zobaczmy, chodzą słuchy, że to jest jakiś super pancernik. Jakoś nie chce mi się wierzyć, ale że jest to myśl techniczna rosyjska, a że te są najlepsze na świecie, no to nigdy <laughs> nie wiadomo. Zobaczymy, zobaczymy. Aż dwie lotnie nam łupnęło. Um, ale nie na fulla, na dziewiątki nas rzuciło. Dobrze. Cztery niszczyciele, dwa lotniskowce, jasne, gwint. Ładnie. Naprawdę ładnie. To kolejna ósemka. Wiecie, jaki mam tutaj stosunek do pancerników ósmego tieru. Uważam to za nieporozumienie. Hmm, chyba że matchmaker będzie taki, że będzie rzucało max na dziewiątki. Wtedy tak, wtedy to ma sens jak najbardziej. Na dziesiątki żadnego. A między ósemką a dziesiątką jest po prostu przepaść. Żaden pancernik ósmego tieru nie ma najmniejszych szans z pancernikiem nawet dziewiątego tieru. A dziesiątego to sobie w ogóle może pomarzyć. Wcześniej szansę miał Tirpitz, teraz nie ma żaden. No zobaczymy, może teraz Lenin. Jak to się kręci, proszę Państwa. dziewięć dział na przodzie, gra na przód, pięć naprawek, a reperka trzysta szesnaście bez rewelacji, jest samolot, peloty na pięć osiem i trzy i pół. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Weźmiemy sobie gdzieś tutaj pozycję między B i A. Dwie niszczarki sobie tutaj zmierzają. Będzie jeszcze Amagi i Mogami. Słabo, jeśli chodzi o pelotę, ale no tam jest Iowa z dobrą pelotką i Alaska niestety nie tam, gdzie my. Trudno. Ogólnie jeśli chodzi o Lenina, wydaje się mieć naprawdę dobrą siłę ognia. Powinien mieć też niezłą wytrzymałość naprzód, przynajmniej na papierze. No jeśli już graliście podobnymi okrętami, czyli lubicie grać Izumo na przykład drzewkowym, wszystkimi pancernikami, którymi gra się naprzód, de facto też Yamato, i lubicie taki styl gry na pancernikach, to oczywiście jest to również okręt dla was. A co więcej, no właśnie cała siła ognia na przodzie, no to, to jest to, tak samo szósteczka premium e, francuska, ta sama melodia, dziewiąteczka premium francuska, ta sama melodia. Tego typu okręty mają coś w sobie.
I odpowiednio wykorzystane są naprawdę skuteczne i ciężkie do zniszczenia. Prędkością nie grzeszy, no tak. Ja przy, przyzwyczajony jestem już do tych francuskich pancerników, one tak pięknie suną. Później wszystko inne wydaje się, że pełza. Pełza albo po prostu trzeba na, na, na zapych brać. O, nie chcę płynąć. No ale dobrze. Myślałem, bo troszkę nie grałem, że się coś pozmieniało. Ojejku, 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 to bym chciał strzelić. Zobaczmy, czy, czy pamięciowo dobrze to ogarnąłem. Jak to leci?
Enemy cruiser sunk.
Voila!
Off to a great start.
No to... Hmm, no okej, okej. Pamięciowo nieźle. Pamięciowo jest nieźle. Cytadelę losuje. Dobrze, dobrze. <laughs> Mówię, że to może być genialny okręt. No, pierwsza salwa mówi, że źle nie jest. Okej. No, może niech się wzniesie tutaj Borys. U mnie latają Hans, Toshi i Borys. Borys będzie na rosyjskich. Zazwyczaj jeszcze żaden Borys. To jest chyba pierwszy Borys, który wyleciał. <laughs> Niech wróci. Niech wróci i coś strąci. Ale chyba, chyba nie będzie mu dane. Dobra, tu coś nas torpi. Jest Tirpitz. No to jest teraz kiepski pancerz, więc to trzecia wieża to tak już trzeba. Trzeba już ostro tak na boczek. Więc cała siła nie jest dostępna mimo wszystko. O, już chyba gościu kończy grę. Na to wygląda. I jest jeszcze Alaska.
Our team has taken the lead.
Będzie bok. Będzie bok, a jestem fanem boków. I lotnia tam jest. O la la, moi drodzy. To może być dobry dzień na łowy. Fantastycznie się ustawiają. Ale szkoda, szkoda. No to już rozrzut jest. Niestety, niestety nie poleciało tak jak lubię. Tam są aż dwa niszczyciele. Tutaj mamy. Tutaj mamy. A tu jest lotnia. No lotnia oczywiście jak najbardziej przykuwa moją uwagę. Chciałbym już do niej popłynąć. Ale te dwie niszczarki skutecznie, skutecznie tutaj ostudzają moje zapędy.
Bo ta Alzacja oczywiście nie stanowi problemu. A jak zresztą widać, tam sobie może strzelać. O, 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 nie. No ale kurcze pieczone, no. Ale pewnie znowu błąd popełniam, że płynę. Ale no muszę. Straciłbym szacunek do siebie, jakbym nie popłynął. Tu jest e, niszczyciel, który jest bardzo upierdliwy. A tam potem jeszcze druga lotnia od razu, jak tą się dorwie. Dobra, dobra, skup się pan tutaj. O matko, o matko, jak to nędznie. Nędznie to było zrobione. Dobra, nie, nie wziął mnie pod uwagę. Przynajmniej na razie. Miejmy nadzieję, że Mogami przeżyje. Jest mi jeszcze potrzebne. Przeładowanie no chwilę trwa niestety. Dobra, Borys dwa w drogę. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Nawet coś spada. Nawet coś tam lotnia robi. Dobrze, jest jeszcze ten pan tutaj. Ustawiony. No, już się ustawia ładniej. Zaraz gdzieś tutaj jest jeszcze Yogumo i Takaga. Druga lotnia już podziękowała za imprezę. O lala, o lala, jaki błąd. Nie poczekałem, a tutaj już jest lotnia, ja nie mam czym strzelać. O zgroza. No nie mogę, no to będzie najdłuższe piętnaście sekund. No come on, come on. Ready? Fire. Poszło. Jestem zasmucony. To nie, to, to nie było to, czego oczekiwałem. A teraz jeszcze Kaga się będzie mścić. Dobra, torpedki tutaj płyną. Na jedną się natnę. Tysiąc życia ma, no, no come on.
Umieraj. O, fantastycznie, fantastycznie. Uwielbiam ten dźwięk tonącego lotniskowca. Nic tak nie cieszy jak dźwięk tonącego lotniskowca. Coś pięknego. Dobrze, to ma Alaskę. Musimy do, dogonić. Eee, drugie lotnisko ktoś już zabił. Jestem mega niepocieszony. Mega. Dobrze, dwadzieścia pięć tysięcy. Jakoś chłopcy nie stanowią tutaj nam za bardzo zagrożenia w tej grze. O, poleciało nędznie. Poleciało nędznie. Dobra, wypuścimy Borysa numer trzy. Bo jeszcze są tu niszczyciele. A, nie ma, a ja nie mam bladego pojęcia gdzie. Ach, może to, to był błąd, że teraz użyłem tej naprawki. Niemniej chcę strzelać z wszystkich dział. Jest to dla mnie ważne.
Sir.
Bo chciałbym, żeby ta... Kurczę.
Our victory is in sight.
No nie dadzą się pobawić. Widzę, że jeszcze dwa kile by się przydały. Black. Tego raczej nie trafię. Widzicie, zasięg osiemnaście cztery czasem stanowi problem. Nie ma, nie ma zasięgu, żeby do kogoś postrzelać. Dobra. Zmienimy sobie na obeki, jako że tu są dwa niszczyciele. Ten Black może będzie wchodził w zasięg, może nie. Nie wiadomo.
Returning to ship.
Nie wiadomo, ile stankowany. pięćset siedemdziesiąt dziewięć. siedemnaście samolotów rozwalono. To dobry, to dobry wynik. Widać tutaj, że ten pancernik, jeśli chodzi o mm, lotniskowce ósmego tieru, coś tam jest w stanie naprawdę im zrobić. dwadzieścia tysięcy obrażeń. To jest przyzwoita mm, liczba. No dobrze, no i, i mój drogi taki Takaze, Kita Kita. A, dawaj go namierzamy i robimy mu gangbanga. Bo będzie nas pięciu na jednego. Więc na pewno będzie bang, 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 bang i nie ma. Rozstrzelany. W komiksach te bangi, bangi. Można by było taką animację. Ojejku, to jakieś ledwo żywe coś. Już to chyba Kitakaze zmieli. O, dobra.
Aj, dobra. Salwa była już, to znaczy była celna na tamten kurs według mnie, ale kurs został zmieniony, czas się skończył i game over i win. Dobrze, zarobki równo cztery, cztery, cztery. Niechaj będzie. Lokata druga, ktoś się wepchał niesprawiedliwie. A jak to zarabia, jakie to ma koszty? Koszty sto dwadzieścia cztery tysiące. A zarobki całkiem przyzwoite, bez żadnych flag. Nie jest źle. Dobra. A jeśli chodzi o kapitana, zawsze pytacie, jak go robić. Tu pokazuję, potem moduły. Tutaj jest robione, jak widzicie, pod pelotę w dużej mierze. Są dwa perki. Standardowo, żeby moduły nam nie padały, działka się szybciej kręciły, adrenalinka, żeby wszystko szybciej działało. Więcej, no według mnie nadzorca jest obowiązkowy tutaj przy rosyjskich pancernikach. Daje najwięcej ze wszystkich pancerników tutaj ten perk. No bo R-kę mamy dodatkową, a to też no, sporo, sporo daje. Zresztą tutaj w erze lotnisk dodatkowy Borys również jak najbardziej ma sens. O naprawce nawet nie ma co dyskutować. No tutaj, tak jak mówiłem, do pelot i przeciwdziałanie pożarom. Myślę, że też ma sens. Jak widzicie, nie biorę eksperta w kamuflażu, ponieważ uważam, że teraz przy pancernikach pomału ten perk będzie tracił na znaczeniu i chyba ludzie będą od niego odchodzić, albo już odchodzą, a ja o tym nie wiem, o zgrozą. Dobrze. Jeśli chodzi o moduły, zobaczę, czy moja facjata tutaj przeszkadza. Damy ją na chwilę tu. Dobrze. Eee, standardzik. Standardzik, jeszcze standardzik, modyfikacja głównego uzbrojenia, później nie płoń, system kontroli uszkodzeń, później strzelaj celnie, modyfikacja systemów celowniczych, później płoń krócej i top się krócej, tak? Zalewaj się, zalewaj się krócej, jasne, więc dobrze. A tutaj mimo wszystko zasięg wykrywalności. To jest też dobre, bo oczywiście jak widzicie wykrywanie eskadr z lotniskowca jest, jest gorsze, więc jak najbardziej, jak najbardziej dalej ma sens, mimo że nie bierzemy perku mm, do kamuflażu. czternaście i pół to jeszcze nie ma takiej tragedii. To, to Hindenburg powie, że nie jest źle, więc nie ma co tam przeżywać. No tutaj żadnych, żadnych zamian nie można zrobić, więc sprawa jest prosta. Leningrad, tak jak mówię, to jest okręt, który jak lubicie tego typu zabawki, to sobie możecie grać równie dobrze Jean Bartem, możecie sobie grać równie dobrze Dunkierką, no i japońskimi Nie wiem, czy mam Izumo, to jest, to jest ta sama historia. Okręt, ten sam styl gry, więc tu nie ma nic jakiegoś takiego odkrywczego. Można sobie cisnąć. Nie mam Izumo. O zgrozo, taki super okręt, a ty nie masz, a idź. Dobrze. Niemniej no, Izumo jest drzewkowy i, i gra się tak samo. Wszędzie tam, gdzie jest e, cała siła ognia na przodzie, najczęściej też jest, e, już pokazuję, najczęściej też jest okręt tak zbudowany, że tutaj o trzydzieści dwa, czterdzieści pięć aż tutaj jest milimetrów, więc nie tak łatwo go od przodu rozwalać. Na boku to ma trzysta pięćdziesiąt, też nie najgorzej. sto pięćdziesiąt wyżej, no tutaj to już tak. A jak to tu wygląda? Tak to wygląda. Ogólnie przyzwoicie opancerzona jednostka, ale od boku też bym jej za bardzo mimo wszystko nie pokazywał. Zawsze może ktoś nam zrobić kuku i będzie, i będzie problem. A problemów lepiej unikać. Jeśli chodzi o zadawane obrażenia, a ile tutaj mamy? tysiąc trzysta, sto czterdzieści jeden ciągłe, trzysta dziewięćdziesiąt cztery ciągłe i osiem osiem pięć. Ok. Wsparcie dwadzieścia pięć procent i dwanaście procent. No, bardzo, bardzo przyzwoity okręt. Prosty ogólnie w obsłudze będzie. Więc jeśli ktoś szuka, takie okręty do gry naprzód są, są naprawdę w miarę, w miarę przyjemne, bo to nie ma wielkiej filozofii, nie musisz myśleć, jak płynąć, co zrobić, żeby wykorzystać pewien potencjał takiej jednostki. Ustawiasz się tak jak ja i tam strzelasz, strzelasz. Ja i tak nim oczywiście jak zawsze agresywnie. Można nim grać bardziej z tyłu i sobie strzelać. O, jaką tutaj mamy celność? dwieście trzydzieści cztery na, na dystansie osiemnaście. Ile tam było? osiemnaście cztery. Nie ma tragedii, więc będzie, będzie ten okręt w miarę celnie strzelał na ten dystans i, i tyle. Pociski nie są jakieś super szybkie, osiem stów. Jak na pancernik oczywiście to sporo, ale jak jesteście przyzwyczajeni do rosyjskich na przykład krążowników, no to troszkę będzie trzeba brać inną poprawkę, bo one lecą wolniej. No i cóż, dodatkowa według mnie tutaj jest tylko, żeby sobie była. Ten zasięg szesnaście trzy, no niestety nie powala i sprawia, że będzie to w użyciu bardzo rzadkie.
Trzeba się skupić na pelotkach, która jest bardzo przyzwoita i właśnie reszta to tam. Albo można też pelotkę sobie darować, jak ktoś woli, i wtedy zamiast tych dwóch perków można sobie brać perki na przetrwanie. Można sobie wziąć lepszy kamuflaż, żeby zamiast tego, żeby przeciwnika szybciej widzieć, można sobie wziąć, jeśli się chce grać tak jak ja, bardziej agresywnie, czujność, żeby szybciej widzieć torpedy. Albo mm, to nie. Nie, według mnie to najlepsze kombo. Czujność i, i camo wtedy. I mamy okręt, który lepiej sobie radzi. Może podejść bliżej do przeciwnika niewykryty, dłużej go wykryje lotniskowiec, musi bliżej podlecieć samolot, żeby go zobaczyć. No i szybciej też w razie czego odejdzie od walki i, i zniknie z pola widzenia. A wykrywanie torped oczywiście e, szybciej niż później zawsze jest w cenie. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o Lenina. E, wielkie dzięki za oglądanie. Kiedy streamy, kiedy następne filmy, nie wiem, bo u mnie z czasem jest teraz e, fatalnie. No ale jak będę mógł, oczywiście, to, to, to będę się starał coś tam, coś tam nagrać, coś tam postreamować, więc trzeba śledzić i tyle. Dzięki za oglądanie, bye bye.